Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na Jastrzębskiej Giełdzie Szkół. Jest to impreza, która odbywa się po raz 13. Po raz pierwszy w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica. Ja nazywam się Patryk Mochnacz i jestem dyrektorem tej placówki oświatowej. Jest to impreza bardzo ważna i prestiżowa, ponieważ nasza społeczność lokalna, uczniów trzecich klas gimnazjum ma okazję zapoznać się w jednym miejscu z ofertą 10 szkół ponadgimnazjalnych. Następujące szkoły wystawiły swoje stanowiska. Zespół szkół numer 2, zespół szkół numer 3, zespół szkół numer 5, zespół szkół numer 6, zespół szkół handlowych, zespół szkół zawodowych, szkoła TEP Edukacja, placówka poradnia psychologiczno-pedagogiczna, jak i również swoje stanowisko wystawiła Szkoła Mistrzostwa Sportowego. Na stanowiskach możemy zapoznać się z ulotkami, z folderami, z filmikami promującymi poszczególne oddziały i klasy. Są nauczyciele, uczniowie, którzy w bezpośredni sposób zachęcać będą do wyboru swojej placówki oświatowej. Szanowni Państwo, oczywiście również swoje stanowisko wystawia gospodarz, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Jastrzębiu-Zdroju. Odbyła się uroczysta prezentacja. Swoją obecność zasiliła również pani prezydent miasta Jastrzębie-Zdrój, pani Anna Hetman. Również wśród obecnych zaproszonych gości był pan przewodniczący Rady Miasta, pan Łukasz Kasza, jak i również koordynator Jastrzębskiej Giełdy Szkół, pani Monika Marzec. W dniu dzisiejszym około 500 uczniów trzecich klas gimnazjum zapozna się z ofertą edukacyjną na Jastrzębskim Rynku Usług Edukacyjnych. Bardzo się cieszę, że obecni są rodzice, którzy również będą doradzać swoim dzieciom w wyborze placówki oświatowej. Szanowni Państwo, my nie rywalizujemy, my staramy się dać wybór naszym uczniom, tak aby każdy, który będzie zastanawiał się wraz z rodzicami uczeń, był świadomy tego, jaką ofertę edukacyjną przedstawiają placówki oświatowe z naszego miasta. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję.